No dobra. Eee, witam, witam ponownie. Eee, odejdźmy tego questa z... Hmm, już nie pamiętam w sumie za co to było, aczkolwiek dostaliśmy sto sześćdziesiąt kajang, czyli w sumie zakładając, że mam pięćdziesiąt cztery prawie K K, to tam jest dla mnie nic. <clears throat> Rękawice i kady powtórki. Dobra, chyba teraz już mogę oddać zombiologa, zaraz sprawdzę jeszcze. Hmm. Nie, jeszcze sześć minut. E, spójrzmy, spójrzmy, wróć do kapitana, to nie. A odnaleźć kapitana. Tak, no to jeszcze zobaczymy, co tam dostałem z jakiegoś następnego questa. Bla bla, pierdoły, pierdoły. A, do Juchwana. No dobra, no to zaraz lecimy do Juchwana i zaraz tam się znowu widzimy. Bardzo dobrze, staje się coraz lepszy i dostajemy sto sześćdziesiąt pięć tysięcy yang. Hmm, słabo. Okej, to oddamy jeszcze topór kowalowi. O, jak pięknie zlagowało. Okej, odlagowało. trzysta kajang prawie. Nie mogę tego kliknąć. Hmm. Ech, no dobra, trzecia próba. Kurwa, no nie! E, <clears throat> no tak. Po raz czwarty spróbujemy. Kurwa, spróbuj nie przyjąć, cię zapi... No. Brawo, brawo. To teraz kamyczek. I odebrać bonusik. Co jest? Tak, znalazłem, bla bla bla. No, widzimy się przy odbieraniu bonusu. No i świetnie. Szkoda, że, że tylko plus osiem to zbrojka. Zobaczymy zaraz, co wyleci z tego. A... Ty. Wait, what? O luju. Haha. Dobra. Co potrzeba na... Na plus dziewięć na to? Małż... Może mam na szopku. I ogon węża. Chcę ją skręcić na dziewięć z tego prostego powodu, że w niej będę latał do... Albo na razie się zatrzymam na czterdziestym drugim levelu. Wbiję skille i w ogóle. A właśnie, sprawdźmy czy... Co jest? Czemu nie mogę? Czemu nie mogę czytać? Coś się odkurwia.
A, ale jestem głupi. Co wyszło niepomyślnie? Chmurka wyszła. O, czyli może wejść teraz zasad? Nie. Zasadzka nie wyszła. Kurwa. Pempechuje. Hmm, no długo. Zaraz w sumie użyjemy tego. No i siedzi na G jeden. Brawo. Dobra. No please. No i weszło na E pięć. No właśnie sobie <clears throat> przerzuciłem z dropka ogony węża i spróbujemy ulepszyć. Oh shit, weszło. Bardzo fajnie, teraz trzeba wybanować. I zaraz sobie przerzucę zmianki. Dobra, weszło już cztery. Piąte weszło. Dobra. Okej. Okay. Zmianki, zmianki, zmianki są tutaj. I w sumie jak coś ciekawego pod P V P wejdzie, to się do was odezwę. No dobra, weszło coś takiego. dziesięć strzały, miecze dwuręka, pięć do P Z i tysiąc pięćset H P. Teraz prawdopodobnie sobie przerzucę zaraz z dropka kadeki czwórki albo trójki, polepszam je. Spróbujemy wsadzić. No siemanko, witam z powrotem. Pochodziłem trochę po M jeden i nie znalazłem żadnych ciekawych kadeków do zbrojki. Aczkolwiek jak widzicie, no troszkę hajsku poszło się jebać. A to z tego powodu. Mamy osiem kamyków e, duchowych diamentów, sorry. I po cenie sześciu K K kupiłem w sumie chyba pięć od jeden buch. Pozdrowienia dla tego pana. Dziękuję bardzo serdecznie. No i przeczytam je i zaraz zobaczycie rezultat. Ile weszło, ile nie weszło.
No niestety, jak widzieliście, weszły tylko trzy kamyki. Nie fajnie. To dużo pieniędzy mnie kosztowało. E, aczkolwiek mamy w takim razie zasadzkę na G cztery. Teraz się przerzucam na, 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 na dropka. Idę podrobić trochę tych kamyczków. E, znaczy kami-, kamieni dusz, żeby poulepszać i wsadzić do, do zbrojki. A potem polecę chyba na W O podrobić trochę duchowych. <clears throat> I w razie czego jeszcze się spotkamy. Chociaż w sumie myślę, że na razie na ten odcinek to byłoby tyle. Dzięki, do usłyszenia, pa.